Mówił pan o podatku dochodowym, a co z VAT-em?
VAT-u nie możemy zlikwidować, bo jesteśmy w Unii Europejskiej od 1 grudnia i VAT i akcyza należą do gestii Unii Europejskiej. Przykro mi, ale ta sprawa jest nie do ruszenia w tej chwili. Ale możemy zmniejszyć do 15%.
Jeszcze a propos prawa do posiadania broni. Czy mi wolno kupić tylko pistolet, karabin, czy na przykład do obrony przed urzędnikami mógłbym kupić sobie czołg?
To już o szczegółach pomówimy, ale myślę, że wie pan, czołgi jak czołgi, ale każda drużyna szwajcarska ma w szopie BTR-a, którego siła ognia jest mniej więcej równa polskiemu czołgowi. Może nie ma wielkiej armaty, ale jeśli idzie o karabin maszynowy, ma lepszy niż polski czołg twardy. Jakoś nikogo jeszcze z tego nie ustrzelili, więc wydaje mi się, że należy wątpić, żeby bo na ogół ludzie tam nie mają tego kluczyka, prawda, pod ręką cały czas.
Wcześniej mówił pan o posłach, którzy są pod znacznym wpływem lobbingu. Czy ma pan jakiś pomysł na to, jak sprawić, żeby duże firmy, korporacje nie miały takiego wpływu na politykę?
Póki żyjemy w demokracji, to jest to niestety niemożliwe. Dlatego to jest jedna właśnie z licznych wad demokracji. Nie bardzo wiadomo, jak to zlikwidować. Problem polega, no jednym z punktów jest to, co my się domagamy od 20 lat, to też budzi śmiech w Sejmie, żeby jeżeli już uporządkujemy ustawy, to nowe ustawy, żeby wchodziły w życie w ciągu 6 lat od chwili uchwalenia. To znacznie zmniejsza zarówno chęć posłów, żeby błysnąć przed potomnością, jak i zmniejsza chęć lobbystów, bo oni też tak nie myślą, prawda, co oni za 6 lat myślą, co teraz zrobić, prawda? Dwa. To dwa. No i poza tym jest to okres zwrotu inwestycji. 6 lat to jest okres zwrotu inwestycji. W związku z czym, jeżeli ja włożę w coś tam, w jakąś firmę, no to wiem, że przez 6 lat mi się nie zmienią przepisy i przynajmniej zwrócą mi się te pieniądze, które włożyłem, więc mogę bezpiecznie inwestować. Wie pan, dlaczego kapitały amerykańskie idą głównie na Filipiny, a nie do Polski? Dlatego, że na Filipinach są wulkany. Otóż wybuch wulkanu może zniszczyć fabrykę, ale wybuch głupoty parlamentu niszczy ją o wiele dokładniej. A co więcej, wybuch wulkanu można od biedy przewidzieć, wybuch głupoty parlamentu jest nieprzewidywalny. W związku z czym o wiele bezpieczniej jest postawić fabrykę na zboczu wulkanu niż w Polsce, gdzie jest ona pod wpływem parlamentu. A jak mówią Amerykanie, niczyje życie, zdrowie ani mienie nie jest bezpieczne, kiedy obraduje parlament. To jest o amerykańskim kongresie, ale myślę, że polski parlament nie jest tutaj wiele lepszy, a może nawet i gorszy.
Dlatego też trzeba to powiedzieć. Proszę Państwa, ja wszystkim Państwu bardzo dziękuję, ale niestety obowiązki mnie wzywają. Chcę Państwu bardzo podziękować za uwagę, że Państwo dotrwali niemal w komplecie przez ten długi czas. Liczę, że Państwo przekonają swoich znajomych, że Korwin-Mikke to nie jest wariat z nożem w zębach, że chce wystrzelać wszystkich Rusy czołgów trzymanych w szafce nocnej, że nie chcę również, żeby wszyscy się zaćpali na śmierć, że nie chcę również zlikwidować wszystkich podatków, żeby w ogóle nie było żadnego państwa. Krótko mówiąc, jest to normalny człowiek, tak jak powiedzmy sobie połowa amerykańskiej partii republikańskiej, prawda? A nie oczywiście jak typowy Europejczyk, ale co robić? Musimy się ratować i że trzeba to zrobić, proszę Państwa, jeżeli chcemy przeżyć. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję jeszcze panu Januszowi za przybycie do Łodzi. Dziękuję. Wszystkim dobrze.